Uchwyt samozaciskowy wiertarski, pewnie wiecie, jak wygląda. No widzicie go zresztą na filmie. I czasami jak się wierci, potrafi wiertło zarwać i zaciśnie uchwyt, że ciężko odkręcić. Mamy tutaj na uchwycie takie otworki i ja sobie dorobiłem taki klucz, zobaczcie, on jest troszeczkę obszlifowany, o, żeby w te otworki wszedł. Także za pomocą tego klucza to bez najmniejszego wysiłku. A czasami potrzebuję, żeby dobrze trzymało, no to też mogę sobie i dokręcić. O, zobaczcie. Widzicie? Także on leży sobie przy tokarce. Mam uchwytów zaciskowych chyba ze trzy samozaciskowych, także on no nie często, ale czasem się przydaje. Szczególnie jak wiercimy większym wiertłem, bo ten jest do szesnastu, no i tamten drugi chyba też do szesnastu, tak. Także no dobrze sobie zaopatrzyć się w taki kluczyk i mieć go pod ręką. A jak macie jakiś inny pomysł, no czasami można też odkręcić sercówką, ale sercówką to pokaleczymy, coś zagnieciemy, a takim kluczykiem to sobie spokojnie możemy odkręcić. Także zacząłem mówić, więc jak macie jakieś inne pomysły odkręcania uchwytu samozaciskowego, napiszcie w komentarzach, może ja też coś skorzystam. Także dziękuję.